Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale ze zdrapkami. Dziś przychodzę do Was w specjalnym odcinku na 700 subskrypcji mojego kanału. Tak, Was jest już 700 osób oglądających mój kanał. Także bardzo z tego powodu się cieszę i bardzo Wam dziękuję za te 700 subskrypcji mojego kanału, ale cały czas czekam dalej, aby było ponad 1000 subskrypcji, także subskrybujcie mój kanał, abyście byli na bieżąco ze wszystkimi filmikami. W dzisiejszym specjalnym odcinku mam specjalne zdrapki, a są to po 5 zł zdrapka Ekstraklasa i po 2 zł zdrapka Szybkie 50, Nowy Zodiak, Klejnoty, Złota Rybka i Tygodniówka. Także tak w dzisiejszym odcinku specjalnym na 700 subskrypcji prezentują się moje zdrapki, także zaczynamy zdrapywać. No i proszę bardzo, zaczynamy może od zdrapki tygodniówka. No i tutaj najpierw drapiemy wygrywające liczby, a są to 22 i 13. No i szukamy. I mamy 31, 23, 21, 11, 9 i napis tygodniówka. Także niestety w pierwszej zdrapce nam się nie udaje. Teraz przechodzimy do drugiej zdrapki, a tym razem jest to zdrapka klejnoty. No i szukamy trzech takich samych symboli. I gramy ametyst, diament i diament. Także niestety wygranej nie ma. Turkus, turkus i turkus. Proszę bardzo. Także mamy wygraną w specjalnym odcinku na 700 subskrypcji. Także jest to pierwsza wygrana. Ją zdrapiemy na końcu. Gramy dalej. Mamy rubin, topaz i topaz. Także tutaj wygranej nie ma. Gramy dalej. Szmaragd, kwarc i kwarc. Także 60 zł do nas nie wędruje. Cytryn, szafir i cytryn. Także tutaj również wygranej nie ma. I ostatnia szansa. Akwamar, szmaragd i ametyst. Także niestety tutaj wygranej nie ma, ale jedną wygraną mamy, także sprawdźmy, ile udaje nam się wygrać w zdrapce klejnoty. A wygrywamy 2 złote, także jak na razie mamy wygrane 2 złote w specjalnym odcinku na 700 subskrypcji mojego kanału, także odkładamy ją na kubkę z wygranymi. Także przechodzimy do kolejnej, jest to złota rybka, no i szukamy rybki. A mamy tron, koronę, gwiazdę, sztabkę, łódź za 2 złote, perłę za 45 tysięcy, palmy za 45 tysięcy i nurka za 450 zł. Także zdrapka złota rybka wędruje do kosza. Także przechodzimy do następnej zdrapki po 2 zł. Jest to zdrapka Nowy Zodiak, także piszcie w komentarzach, kto jest pod znaku Skorpiona i drapiemy. Musimy znaleźć trzy takie same kwoty. I mamy 20 zł, dyszkę i 40 zł, 450 zł, 80 zł i symbol galaktyki. No i ostatnie trzy szanse. 20 zł, 40 zł i 80 zł. Także tutaj niestety wygranej również nie ma. Proszę bardzo, tak jest. Literki kontrolne to potwierdzają, że wygranej nie ma w zdrapce Nowy Zodiak. Także przechodzimy już do ostatniej zdrapki w dzisiejszym odcinku po 2 zł. A przypominam, że jest to specjalny odcinek na 700 subskrypcji mojego kanału. Także gramy dalej i trzymajcie kciuki, aby udało mi się wygrać jeszcze więcej pieniędzy. Także zaczynamy. I tutaj mamy 2 złote, 50 tysięcy i stówkę. Dalej mamy 50 tysięcy, 2 złote i 4 złote. Stówka, 50 złotych i 500 złotych. Także tutaj wygranej nie ma. Ale w tej zdrapce mamy bonus. W bonusie musimy znaleźć 50 złotych i wtedy wygrywamy tą kwotę. A mamy tutaj dukaty. Także niestety zdrapka szybkie 50 wędruje szybko do kosza. No a my przechodzimy teraz już do ostatniej zdrapki, a jest nią zdrapka Ekstraklasa po 5 zł. No i zaczynamy, mamy 10 szans na wygraną, a przypomnę, że w tej zdrapce musimy mieć tutaj większą liczbę bramek od rywala, wtedy wygrywamy przypisaną wygraną.
I tutaj mamy 1, rywal ma 4 bramki, także niestety przegrywamy pierwszy mecz. Drugim mamy również 1, rywal ma 2 bramki, także drugi mecz również przegrywamy. Trzeci mecz, my mamy 2 bramki, rywal ma 4. Jedna brameczka, rywal ma 3, także jak na razie 4 mecze przegrywamy. A wy trzymajcie cały czas kciuki, żeby udało nam się wygrać jeszcze więcej pieniędzy. Przypominam, mamy już wygrane 2 złote, ale chciałbym, żeby było jeszcze więcej, także trzymajcie kciuki. Tutaj niestety 5 meczy i 5 meczy mamy przegranych, ale przed nami jeszcze 5, także sprawdzamy. Tutaj mamy jedną brameczkę, rywal ma 3, także niestety 5 złotych do nas nie wędruje. Siódmy mecz, my mamy 2 bramki, rywal ma 3, także niestety również wygranej nie ma. Ósmy mecz, my mamy 3 bramki, rywal ma 4, także niestety 500 zł również do nas nie wędruje. Przedostatni mecz, my mamy 2 brameczki, rywal ma 3 brameczki, także 5000 do nas nie wędruje. No i ostatnia szansa. My mamy jedną brameczkę, rywal ma 2, także niestety zdrapka Ekstraklasa również nie przynosi nam w dzisiejszym specjalnym odcinku wygranej, tylko zdrapeczka klejnoty przynosi nam wygraną w postaci 2 złotych. Także no niestety ten specjalny odcinek nie jest aż mega specjalny. Z jednej strony, że nie ma dużej wygranej, bo wygrywamy tylko 2 złote, ale z drugiej strony bardzo się cieszę i jeszcze raz Wam bardzo dziękuję za 700 subskrypcji mojego kanału. No i liczę na więcej, także zapraszam jeszcze raz gorąco do subskrypcji mojego kanału, abyście byli na bieżąco ze wszystkimi filmikami, do komentowania i oczywiście do zostawiania jak największej ilości kciuków w górę. Także za dzisiaj Wam już dziękuję, zapraszam na kolejne odcinki, do zobaczenia, cześć.